Kurwa, robię rollo kebab. Niestety. Ale mam już skrót przynajmniej. Jak? Jakoś włócznia, dzida, what the fuck, nie wiem, ale... Pojebało was. On jest wielki, what? Aha. The fuck? Widać. Przestwórz, przestwór otchłani. Co to jest za słowo przestwór, to ja nie wiem. Debilu. Co to? Kamul. Chuj z kamulem. Co wy kurwa robita? Dobra, ich nie trzeba chyba bić, no styknie iść na dół. Przecież ja pierdolę, no tak, kucanie przy ogniskach. Chciałem ich przeraszować. Siadanie przy ogniskach, który chuj to wymyślił, że trzeba siednąć przy ognisku, żeby mieć tam zapis. No, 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 no. Jak? Bo ten mi zajebał i mi pojza rozjebało, co? I kucą przy ognisku. Lepsze wspomnienia. What is this? Hmm? Mogę tu? Mogę, ale nie trafiłem. Czy się? O! Znikająca podłoga. O, to jest ten kot taki śmieszny, specjalny. Ka on mnie prowadzi? Dobra, co to robi? To bije! Ale jest na hita. Tam coś jest, ale dobra. A. No i dzięki, kurwa, kocie. Goofy. Możesz zdupiać. Siema. Coś się z tobą robi? O. Szedł prosto. Dobra. Oho, cutscenka. O. Jakie kurwa gały.
Manus! To jest ten kurwa Manus, o którym się tak kurwa godo, że to jest najtrudniejszy boss w Soulsach? Nie wiem, co robi. Okej. Jest kurwa dziki. Ty zbroduj, kurwa. Aha, przecież nawet nie miał czasu wstać. Ty kurwo. Skoczku jebany. No leżałem, leżałem na ziemi do chuja. Okej, what the fuck. Przecież roluja do chuja, <laughs> nie mogę z chłopa. Ajajaj, ale już lepiej idzie. Ajajaj, dobra, te grzyby są na chuja. No pewnie, kurwa. Pierdolcu, jak on mnie zawsze trafi tym. No kurwa, przedłużony atak jebany, nie ogarniam tego. Chuj z tym. Kurwa, no klikam kółko. Kółko, chuju. Oj. G G, spanikowałem na koniec. Ani razu mu nie zajebałem. Kurwa, ty, ale do połowy życia żech już go zjebał. Ajajaj. Kurwa, co jest? Uniknąłem, ale jebaniec się obrócił w powietrzu. Dwa razy jebie. To jest ta jego kurwa napierdalanie. Nie wiem, jak tego uniknąć w sumie. Kurwa, cokolwiek, halo. Okej. Ok, ok. Kurwa. Mgiełka mi zasłoniła. Ale kurwa reach. Jesteś jebnięty, kurwa maniek. Dobra, G G. Jezus, co to było? Co to było? Je...
Hmm. Tak. Staram się, kurwa, tego unikać, no ale... Kurwa, nie zdążyłem. Hmm. To jest najgorszy atak. Dobra, wiem już, jak tego unikać. Wystarczy spierdalać. To można jeszcze na spokojnie wytankować.
To mnie zabije. Nie zabiło. Okej. Tego, najtrudniejszy boss, co? Może faktycznie. Może faktycznie w sumie.